Cześć, ja nazywam się Jakub Dębski, Ty jesteś na kanale zostanbiohakerem.pl. Zajmuję się poprawą samopoczucia, zwiększeniem poziomu energii i poprawą i optymalizacją pracy mózgu, a w tym filmie porozmawiamy sobie o szybkim ćwiczeniu na redukcję stresu
Michael, I think you're what's stressing everybody out.
i poprawienie koncentracji, więc zapraszam. Mam nadzieję, że będzie szczegółowo, konkretnie i szybko.
9,58!
Zacznijmy od samej praktyki. Jeżeli ktoś nie chce oglądać benefitów lub już się zna, to zaczniemy właśnie od praktyki, żeby nie marnować jego czasu. Więc metoda ta polega na wdychaniu przez nos. Będzie najbardziej optymalnie i będzie to cykliczne wdychanie w ten oto sposób. Wdech, powiedzmy, przyjmuje się jedną wartość czasu, więc powiedzmy zazwyczaj będzie to 5 sekund na początek, lub może nawet mniej, jeżeli wolicie, lub jeżeli Wam jest trudniej te 5 sekund utrzymać, więc powiedzmy na sam początek 4 sekundy wdechu, 4 sekundy zatrzymania, 4 sekundy wydechu przez nos i 4 sekundy na bezdechu. I ponownie. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Możecie te ćwiczenie wykonywać przez jaką ilość czasu chcecie, już nawet 5 minut jest naprawdę, naprawdę pomocne. Więc jest to też bardzo mobilna metoda, że tak powiem. Możemy ją zabrać ze sobą do plecaka i użyć jej krótko przed egzaminem czy spotkaniem biznesowym, żeby, tak jak mówię, zmniejszyć stres i zwiększyć koncentrację. W jaki sposób w ogóle działa ta metoda? Pozwala ona przez takie spokojne oddychanie właśnie przez nos, co jest bardziej optymalne dla regeneracji i odpoczynku naszego organizmu. Przechodzi on wtedy z trybu współczulnego do przywspółczulnego, co w prostym, normalnym słownictwie oznacza, że przechodzi on z trybu walki do trybu odpoczynku, czyli po prostu w sumie tyle. Nie będę dalej tłumaczył, żebyście to zapamiętali i zrozumieli. Ja dużo więcej Wam myślę, że nie potrzeba z tej teorii, bo liczy się wykorzystanie tego ćwiczenia w praktyce. Mówiłem o tym, że ta metoda jest bardzo mobilna i możemy zabrać sobą do plecaka, ale jeżeli wykonujesz to w domu, to zalecałbym, żeby miejsce, w którym to wykonujesz, było ciche i spokojne i nic nie rozpraszało, a pozycja, którą przyjmiesz, była po prostu wygodna, żebyś mógł się skupić tylko na oddychaniu, nie na poprawianiu i tego typu rzeczach. Jeśli będziesz wykonywał to ćwiczenie po raz pierwszy i pojawią się u Ciebie lekkie zawroty głowy, nie jest to ciężkie ćwiczenie, ale jeżeli wcześniej nie wykonywałeś żadnych ćwiczeń oddechowych, to Może być to dla Ciebie trudne i tak jak mówię, jeżeli pojawią się u Ciebie lekkie zawroty głowy, to zrób sobie przerwę albo odpuść sobie na dzisiaj, nie szkodzi. Czyli podsumowując, ćwiczenie polega na cyklicznym oddychaniu, wdech, zatrzymanie, wydech, zatrzymanie. Wykonujemy to nosem, znajdujemy sobie w miarę możliwości jak najlepsze miejsce do tego. Możemy jej także używać mobilnie. Co jeszcze? I to w sumie tyle. Liczę miłego przechodzenia z trybu walki do trybu odpoczynku. Jeżeli oglądasz to w wersji wideo, zostaw po prostu proszę po sobie komentarz. Będzie to dla mnie bardzo pomocne. Jeżeli oglądasz to w wersji podcastu, to nie będę Cię od razu namawiał do czegoś, po prostu dziękuję Ci za wysłuchanie i zaufanie. Cześć, cześć i cześć.